Miejmy nadzieję, że zarówno system szkolenia, jak i poziom szkolenia będzie wysoki i, i również nasza polska piłka będzie miała korzyść.
W reprezentacji Polski, no może też bym chciał zagrać. I, a w Lechii na początku mojej kariery może.
Jak będę dorosły i Lechia to tak jakby weźmie mnie do siebie, to może Adam Nawałka, jeżeli jeszcze będzie wtedy trenerem, no weźmie mnie do reprezentacji.
Projekt Lotosu jest świetny, dlatego że to jest inwestycja w przyszłość, inwestycja w młodych zawodników.
Fajnie, że możemy tutaj tym dzieciakom opowiadać o tym, że warto się uczyć, warto spędzać czas na świeżym powietrzu również.
Tyle osób w jednym miejscu na pewno u nas nie gościło.
W tej chwili to dwunasty ośrodek, maksymalnie będzie piętnaście. Myślę, że plus minus jeden ośrodek to już nie robi różnicy, ale chcemy zapewnić tym dzieciom właśnie w miejscu zamieszkania szkolenie na takim samym poziomie, na tych samych warunkach, jak mają rówieśnicy właśnie w centrum miasta. Także to było podstawowe założenie, a jeśli jeszcze to się odbywa na terenie, gdzie jest takie zainteresowanie, jest tyle dzieci chętnych, jest baza, infrastruktura, no to właśnie o to chodzi.
Cieszymy się, że sport staje się na nowo pasją dla dzieci i młodzieży, a dla chłopców oczywiście piłka nożna. Tutaj w Kokoszkach, w Kiełpinie jest bardzo wiele młodych małżeństw, dzietnych i myślę, że tutaj ta szkółka ma dużą przyszłość, bo będzie na pewno z roku na rok przyrost młodych zawodników.
Mam bardzo fajnych kolegów i jest bardzo fajny trener. Mam marzenie, żeby zagrać w klubie Real Madryt.
Chciałbym grać jak Robert, Robert Lewandowski i przejść do Realu Madryt.
W dzisiejszej dobie kom- komputerów e, ciężko wyrwać się czasami sprzed ekranu dziecko, a to są fantastyczne momenty, w których one na świeżym powietrzu mają możliwość właśnie się rozwijać. E, mm, jak mam możliwość, ja sam, to w takich imprezach bardzo chętnie towarzyszę.
Co się zmieni? Myślę, że, że, że nastawienie na to, żeby, żeby jak największą ilość dzieci trenować, żeby jak największa ilość dzieci była u nas w klubie i dzięki temu, żeby te dzieci były zdrowe i, i, i mogły marzyć o tym, że zostaną wielkimi piłkarzami.
Chciałbym zostać bardzo znanym piłkarzem, chyba jednym z najlepszych na świecie i chciałbym grać w, w Realu Madryt.
Zostać zawodowym piłkarzem i grać w Barcelonie.